Witajcie. Dziś mam dla Was świetny przepis na wykorzystanie nadmiaru cukinii. Są to słoiki z cukinią na zimę, marynowaną w słodko-ostrej marynacie. Idealny sposób na niezmarnowanie cukinii i cieszenie się wyśmienitym smakiem jesienią i zimą. Te proporcje, które tutaj Wam pokażę, to jest około 3-4 słoików półlitrowych. Zobaczymy, ile dokładnie wyjdzie. Będziemy potrzebować ja naturalnie cukinia. Mam tutaj 1,2 kg cukinii, to są 3,5 sztuki. Mam tutaj zieloną i żółtą, dla kontrastu bardzo ładnie to wygląda w słoikach. Do tego, do zalewy 3 szklanki wody, 1 szklanka octu, pół szklanki cukru oraz 2 łyżki soli. I do słoików koper, kwiat kopru z gałązkami, ząbki czosnku, widać, że nie są obrane ze skórek, mogą tak być, super dają aromat. Do każdego słoiczka po 1-2. Papryczka, ja tutaj mam pikantne pepperoni. I do każdego słoika po łyżeczce gorczycy i po łyżeczce czarnego pieprzu ziarnistego. Także od razu przechodzę do przygotowania zalewy. Do garnka wlewam wodę, dodaję ocet, sól i cukier. Wstawiam to na gaz, zagotowuję i czekam, aż sól i cukier dobrze się rozpuszczą. A w tym czasie przygotowuję cukinię. Odkrawam końcówkę i cukinię kroję na plasterki, takie mniej więcej pół centymetrowe. Jeżeli ktoś ma mandolinę, możemy ją do tego wykorzystać. Takie do pół centymetra, mogą być trochę mniejsze. Gdy cukinię mamy gotową, przygotowuję sobie papryczkę chili. Planuję zrobić 4 słoiki, więc przekrawam po prostu ją na 1/4. Nie wykrawam ziaren nasiennych, tak zostawiamy. Ok. I zajmujemy się teraz słoikami. Słoiki mam oczywiście wyparzone. Do każdego z nich wrzucam gałązkę kopru na dno. Ok. Następnie wrzucamy ząbki czosnku. Tu gdzie mniejsze to po 2, tam gdzie większe to 1 wystarczy. Wkładamy papryczkę i dodajemy po łyżeczce ziaren pieprzu.
Dosypiemy jeszcze resztkę. I gorczyca też po łyżeczce. Gdy to mamy gotowe, wkładamy cukinię. Technika oczywiście jest dowolna, byleby się zmieściło wszystko ładnie. Staramy się jak najciaśniej wypełnić słoiczek. Akurat się trafiło tak, że cukinię żółtą mamy troszkę mniejszą, więc ładniej wchodzi we wszystkie szczeliny. Nawet zmieści się drugie piętro. I tyle starczy. Tak to wygląda. I lecimy z następnym słoikiem. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Kolorowy słoiczek. Cukinia weszła akurat do 4 słoików. I teraz gotującą się zalewą zalewam słoiki, tak żeby przykryły tutaj nasze cukinie. Ok. Wycieram brzegi słoika i zakręcam suchą, wyparzoną nakrętką. Ok. Do pasteryzacji przygotowałam sobie garnek z ciepłą wodą. Na dno wyłożyłam papierowe ręczniki, kilka warstw lub ścierkę można wsadzić. I teraz ładujemy słoiczki. Wody powinno być tak mniej więcej do 3/4 wysokości słoika. Ok. Wstawiamy na gaz, zagotowujemy, a następnie pod przykryciem gotujemy na dość wolnym ogniu przez około 20 minut. Słoiki pozostawiłam w garnku do lekkiego przestudzenia. Następnie wyciągnęłam je i ustawiłam dnem do góry. Tak zostawię do całkowitego wystygnięcia. Zachęcam Was do spróbowania tego przepisu. Jest to zawsze coś innego niż standardowa zalewa. Jeżeli przepis Wam się podobał, zostawcie suba, łapkę w górę i życzę Wam smacznego.